Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Jak widzicie, za naszymi plecami jest Park Krajobrazowy Chełmy. A my udajemy się do miejsca, w którym również kiedyś Was zabraliśmy i na nie wracamy, przekonać się, czy coś się na nim zmieniło. A co miało się zmienić, to za chwileczkę Wam powiemy. Zapraszamy Was na film.
Zapraszamy.
Wyruszamy z parkingu, spod Męcinki do góry Górzec. W kierunku góry Górzec drogą krzyżową. W sumie jeszcze się ta droga dobrze nie zaczęła. Jeszcze do niej musimy dojść, ale około pięćdziesiąt minut na górę Górzec będziemy mieć. Zrobiło się u nas chłodno. Mamy godzinę prawie dwunastą, a temperatura, nie wiem czy tutaj w przypadku Męcinki nie jest poniżej zera, bo wszędzie dookoła szron jeszcze jest.
Liście,
Z nocnych przymrozków, tak jest.
liście są w tym.
Zamarznięte liście są, trawa. A wracamy sobie na górę Górzec. Z tego względu, że jak byliśmy tam po raz pierwszy, ładnych również parę lat temu, to na górze Górzec brakowało pewnego jednego małego szczegółu. A mianowicie zniknęła ze szczytu tabliczka e, z wysokością, z nazwą, która była potrzebna do odznaki e, korony gór i Pogórza Kaczawskiego. Pogórza i Gór Kaczawskich. Dlatego wracamy sprawdzić, czy po tylu latach pojawiła się tam ponownie tabliczka i czy będziemy mogli sobie w końcu zrobić przy niej zdjęcie. Bo Jedyne zdjęcie, jakie sobie tam mogliśmy wtedy zrobić, to przy kapliczce, która znajduje się na szczycie. Uff, oczywiście dzisiaj też Wam opowiem parę rzeczy o tej górze. Oczywiście odsyłam Was, jeżeli byście chcieli tam posłuchać, jak to wtedy wyglądała wycieczka do tamtego naszego filmu, z tamtej wyprawy. A teraz skupiamy się na wędrówce, na dojściu do e, właśnie wcześniej wspomnianej drogi krzyżowej, która nas zaprowadzi na szczyt. Czego Wam nie mówiłem na poprzednim filmie, gdy wędrowaliśmy na górę Górzec, to to, że niegdyś znajdowała się tu kopalnia. Kopalnia Rudolf, która wydobywała żelazo i miedź. Oczywiście Góra Górzec już w wieku chyba siedemnastym, z tego co mi wiadomo, była penetrowana w poszukiwaniu kruszców. Powstawały tam sztolnie, kopalnie <clears throat> i przez znikome e, złoża niestety zamknięto wtedy e, kopalnię. A tu mamy jakąś strugę, która sobie płynie i prawdopodobnie to jest wejście do sztolni również. A raczej na pewno, tak, do tej kopalni Rudolf. Ach, tak, to jest wejście do kopalni Rudolf, dlatego w wodzie widać tlenki żelaza, które się osadzają. To właśnie ten taki pomarańczowy osad. Może zbliżę, to będzie lepiej widać. O, widzicie. Tlen, tlenki żelaza wypływają z dawnej kopalni. Kopalnia Rudolf powstała w okresie międzywojennym. Eee, I tak jak już Wam wspomniałem, wydobywano tam rudy żelaza i miedzi. Eee, niestety, znaczy niestety, stety, wydobycie zostało zakończone, a kopalnię zalano. I teraz dlatego właśnie z tej kopalni sączy się taka ruda, rudo zabarwiona woda, pełna e, tlenków żelaza. To o tym na pewno Wam na, w poprzednim filmie nie wspominałem. Natomiast my powolutku zbliżamy się do owej drogi krzyżowej i do domku pustelnika. Sama góra Górzec to jest bardzo ciekawa góra z bardzo ciekawą historią, o której warto opowiedzieć, przypomnieć, gdyż Prawdopodobnie tak jak na Ślęży, tak i na Górzcu znajdowało się prasłowiańskie miejsce kultu. Dopiero w okresie chrystianizacji tutaj terenów Polski na górze Górzec wniesio-, wzniesiono grodzisko, a później niewielki zameczek. Zameczek powstał tam mniej więcej w trzynastym wieku. Tak przynajmniej źródła podają. Oczywiście zameczek nie przetrwał do naszych czasów, bo jakby przetrwał, to nie wchodzilibyśmy teraz do kaplicy, która się tam znajduje, tylko do zameczku. Natomiast pozostałości po zamku są widoczne do dnia dzisiejszego. A tam pomiędzy drzewami możecie dostrzec początek drogi krzyżowej, ale i domek pustelnika. Przed nami domek pustelnika, który w tej chwili jest kapliczką. Tak, to jest domek pustelnika. Kaplica, kapliczka w tej chwili. O, proszę. No my raczej będziemy szli tędy, bo z tego co pamiętam, do... tak, bo to jest droga pustelnicza. A, a my będziemy szli drogą pątniczą, drogą krzyżową. I tam widzicie, jest jeden krzyż. Kiedyś były dwa krzyże. Tak mi się przynajmniej wydaje. Drugi krzyż był chyba po drugiej stronie, ale widać, że natura tutaj działała, chyba że to poprzez wycinkę jakichś drzewa na ścieżkę nam opadły. Ale poczekamy na moją małżonkę, żeby spokojnie sobie zrobiła zdjęcia i ruszamy na drogę pątniczą. Jeszcze tylko Wam pokażę, bo tutaj spod kapliczki, jak jest właśnie taka jesień, już prawie zima, prawie pogodowo już zima, to widzicie, przed nami jest Męcinka, a za Męcinką kawałek dalej jest kamieniołom, kamieniołom bazaltu. Kiedyś w tamtym, na tym, w miejscu, gdzie jest kamieniołom, znajdowało się również grodzisko. Ten teren był bardzo bogaty, jeżeli chodzi o ilość grodzisk, bo praktycznie co paręset, co parę kilometrów mieliśmy jakieś grodzisko. Tutaj mamy Górzec, obok Górzca jest góra, na której również znajdowała się, e, znajdowało się grodzisko. Kawałek w tamtą stronę e, byliśmy też na grodzisku, e, grodzisko Chełmiec. Później mamy grodziska w Myśli, e, Myśliborzu.
No i ciągło się to aż do e, Wzgórz Strzegomskich. Wchodzimy na drogę pątniczą. Doszliśmy do pierwszej stacji drogi krzyżowej. Jezus na śmierć skazany. I oczywiście niemiecki napis. Jest niewiele miejsc na Dolnym Śląsku, gdzie te drogi krzyżowe zachowałyby się w idealnym stanie. Tutaj mamy niemalże idealny stan, a to dzięki temu, że okoliczni mieszkańcy dbają o tą drogę krzyżową, o te kapliczki i na szczęście możemy je podziwiać, wspinając się na górę Górzec. Przed nami kolejna, dosłownie parę kroków, kolejna stacja i przed nami następna, następna i za chwileczkę powinniśmy być na szczycie. Trasa nie jest długa, bo zajmuje około pięćdziesiąt minut dotarcie na szczyt. Teraz już kapliczki będą towarzyszyć nam do samego szczytu, do którego już mamy dosyć blisko. <clears throat> Już mniej więcej połowę drogi za nami. Zresztą już się rysuje szczyt Górzca przed nami. Droga pątnicza jest, jest dosyć stroma. Coraz wyżej, coraz ładniejsze widoki. Opowiadając Wam o tym, że kiedyś znajdowało się tu miejsce kultu Prasłowian. Oczywiście chodzi o Trzebowian. Trzebowianie tutaj rządzili na tych terenach. Na krótki czas po miejscu kultu, tak jak wspomniałem, powstał tutaj zameczek. Prawdopodobnie fundatorem był Henryk Brodaty tego zamku. <clears throat> A potem znowu stał się miejscem kultu i pozostaje nim do dnia dzisiejszego. Najładniejszy fragment ścieżki, moim zdaniem, jest już przy samym końcu, gdzie mamy piękne schody prowadzące na szczyt właśnie poprzez suchą fosę, <clears throat> która otaczała niegdyś zamczysko.
Można powiedzieć, że ostatni stromy fragment i błahostka.
Ja już jestem zmęczona.
Słońce prosto w twarz, jeszcze dość wysoko, więc zmierzch na szczycie raczej nam nie grozi. Chociaż zaczekać na zachód słońca na Górzcu mogłoby być ciekawie. Może duch owego pustelnika by nas nawiedził, bo owe tereny niegdyś należały właśnie do cystersów z Lubiąża. Uff. Oj, oj, najstromszy chyba fragment za nami. Dobrze, że Milenka zwróciła mi uwagę na to, że nie mówiłem wam, jakim szlakiem idziemy.
Ja powiem. Y, niebiesko-zielonym szlakiem idziemy.
Tak jest. Niebiesko-zielonym szlakiem wchodzimy na Górzec.
A to znowu jest
Tak, kolejna stacja drogi krzyżowej. I zaraz będziemy skręcać. <clears throat> Z tego, co mi wiadomo, chyba zejdziemy ze szlaków. Zaraz będziemy tam skręcać właśnie tutaj. Tam pomiędzy drzewami. Przynajmniej ja widzę resztę kapliczek. Ale jak już się idzie po własnych śladach, to już człowiek wie, którędy iść, nie potrzebuje mapy. Oh, więc przynajmniej co chwilę nie trzeba sprawdzać, czy się dobrze poszło. I fajnie sobie tak przypomnieć, jak to wyglądało kiedyś, a jak wygląda to teraz. Wtedy wchodziliśmy już późną wiosną, jakoś tak, a teraz wchodzimy o, późną jesienią.
zima. Zima?
Jeszcze parę dni i grudzień, tak. I grudzień będzie.
I będzie śnieg.
I będzie możliwe, że śnieg, chociaż w niektórych rejonach Polski tego śniegu już trochę napadało.
I Mikołaj przyjdzie.
Możliwe, że też przyjdzie Mikołaj, a jak do was na pewno. Moja żona zgodnie z tradycją poszła sobie na skróty, a my, a my nie, my idziemy jednak normalną drogą, normalną ścieżką na Górzec.
No nie. A tu ten, ten się skróty.
Przed nami, jakbyśmy poszli na wprost, jest e, droga na Pomocne.
Na pomoc.
Tak jest, na Pomocne. Ale piękny las, ale mi się tu podoba. Ten las bardzo ładny jest. Przejrzysty. Zwłaszcza jesienią, gdy liście opadły, to wygląda to przeuroczo.
Och. Żona mnie teraz wyprzedziła i to znacznie. Ja zostałem z tyłu z dziećmi. <clears throat> Żebyś tam gdzieś nie wpadła do jakiegoś lochu zamkowego ze skarbami. A propos skarbów, to właśnie gdzieś u podnóża Górzca, Górzca odnaleziono skarby. A moja żona się cieszy, bo mnie wyprzedziła, a ja
Jeden minus jest taki, że to było
chaszczowisko.
no <laughs> niestety.
O, przed nami Górzec. A tutaj ścieżka dosyć często uczęszczana przez dzikie zwierzęta. I dochodzimy
No
do szczytu i do widoków pięknych.
Wow! Kolejna. No nie, no kiedy, kiedy się skończą już?
Jest sucha fosa. Sucha fosa okalająca dawne zamczysko. Dosyć głęboka. Na oko z trzy cztery metry. Ciągnie się dookoła, ale my idziemy tutaj ścieżką. Tak jak prawdopodobnie kiedyś się wchodziło do zamczyska, a teraz wchodzimy na szczyt i do kaplicy na górze Górzec. Ale widoki piękne. Zaraz zobaczycie ze szczytu. I o tych schodach mówiłem. Fenomenalne są.
Ulala, co tu się podziało? Drzewa, gałęzie i patrzymy, czy jest tabliczka. Z tego co mi wiadomo, kiedyś tu była tabliczka w tym miejscu, która została zerwana. No i chyba nie zmieniło się zbyt wiele. W dalszym ciągu nie ma tabliczki. Na tą chwilę przynajmniej nie widzę jej. Ale tu możemy zobaczyć dalszą część tej suchej fosy, gdzie fragmentami naprawdę ona jest bardzo głęboka. Tam się fosa kończy przy stromym zejściu. A tu pewnie kiedyś znajdowało się zabudowanie. Jakieś zabudowania. Tu jest oczywiście kaplica na Górzcu. Zaraz do niej podejdziemy. Na razie podejdziemy sobie tutaj do...
I co nie ma?
No nie ma, nie ma, w dalszym ciągu nie ma tabliczki. Natomiast mamy informację. Wzgórze Górzec, czterysta czterdzieści dwa metry. I mamy oczywiście historię. Opis Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych i Park Krajobrazowy Chełmy. No i dobra, wszystko wiemy. Droga, z tego co tu można wyczytać, krzyżowa powstała w tysiąc siedemset czterdziestym roku. Eee, czternaście kapliczek z piaskowca po drodze mijamy. A, i jeszcze jednej ważnej rzeczy Wam nie mówiłem. Eee, przeglądając sobie stare zdjęcia, szukając jakichś ciekawostek dotyczących Górzca, znalazłem pocztówkę, na której widać dawny schron turystyczny, e, wybudowany w okresie międzywojennym. Bardzo ładny schron, który znajdował się troszeczkę poniżej, e, właśnie szczytu Górzca.
Stójcie tam.
Niestety on nie przetrwał do naszych czasów. Co do kapliczki, Bardzo ładna. Z ołtarzem. Oczywiście odbywają się tu pielgrzymki. Dlatego jest tu tyle ławeczek. Dlatego tam w kapliczce mamy ee, różne rzeczy, które są potrzebne do odprawienia mszy. <clears throat> Ale mnie najbardziej fascynuje okres, w którym na szczycie znajdowała się, na szczycie znajdował się zamek. W tamtą stronę mamy Pomocne, w tamtą stronę mamy Czartowską Skałę, w tamtą stronę mamy inne szczyty Pogórza e, Kaczawskiego, takie jak chociażby Średnia Góra, jak e, hmm, Młynnik, Młynik koło Leszczyny, Prusicka Góra. W tamtym kierunku jest ogólnie Złotoryja. No ale widoki stąd przede wszystkim na okolice Jawora, który jest tam. Nowe zakłady Mercedesa, które tam powstają. Zalew Słup z miejscowością Słup, poniżej oczywiście Męcinka. No jakby była dobra widoczność, to widzielibyśmy Legnicę nawet stąd. Tak jest.
Kocham się tak.
A ja ciebie kocham.
Kocham cię, mama.
Wróciliśmy na Górzec. Kolejny szczyt, który kiedyś zdobyliśmy. I w tym wypadku nie zmieniło się nic. Jak nie było tabliczki z oznaczeniem szczytu, tak nie było. Nie pamiętam, czy była tamta tabliczka, ta tablica z informacjami. <clears throat> No tylko tyle, że chyba z tego drzewa tutaj ułamało się i pospadały gałęzie. Eee, tylko tyle. I aż tyle. Szczyt zdobyty.
Je, jehu.
Ciężko było, kochanie?
Juhu.
<laughs> Ciężko było?
Oj, trochę.
Było super.
No super, tak.
Super, zimno?
Tak.
Szymon, a ty zmęczony?
Tak.
Tak? No, myślałem, że powiesz nie.
Ja nie.
No, Milena to zuch, no. Nie ma co, tutaj nie ma jak się zmęczyć. No, jest stromo, można się zmęczyć, to fakt.
Ale ja się zmęczyłam.
Natomiast nie ma tragedii. Teraz co, idziemy na Czartowską Skałę stąd.
Co?
<laughs> Żarcik.
Reakcja dzieci niezastąpiona.
Wracamy, tak, wracamy do auta, wracamy przez Męcinkę do domu.
A najpierw na zakupy.
Co?
Ale to mniejsza o to.
Co?
<laughs> I tu chyba będziemy kończyć naszą dzisiejszą wycieczkę, powrót na stare, znajome nam miejsce. Przyjemny spacer, trochę stromo, trochę historii, trochę zimna.
Ja się nie zmęczyłam.
Fantastycznie. <laughs> Jeżeli podobała Wam się nasza wspólna wycieczka, to zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału.
Dajcie łapkę w górę pod filmem.
Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
Oraz wchodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka. Dołączajcie do naszej grupy na Facebooku Łazikanty, czyli Rodziny na Szlaku. I tak jak mąż mówił, subskrybujcie nasz kanał.
My żegnamy się z Wami, zapraszamy na przyszły tydzień. Do zobaczenia, pa!
Pa, pa!